Witam serdecznie na odcinku z dwiema zdrapkami, z krzyżówkami. Mega krzyżówka, u mnie dawno jej nie było, więc tak sobie wymyśliłam, że dzisiaj podrapię sobie dwie krzyżówki. Wkład to tylko 30 zł i póki się passa nie odwróci, to postanowiłam, że na razie będą takie właśnie mniejsze wkłady. Ja krzyżówki bardzo lubię. Kto nie lubi krzyżówek oglądać, nie zmuszam. <laughs> Nie trzeba oglądać. Ja taki odcinek postanowiłam sobie nagrać i go realizuję. Nadrapane krzyżówki, tutaj mam dwa słowa. Oka i cis. A w tej jeszcze nie mam wcale. Dwie literki brakują do bonusa i od tej po 10 sobie zacznę. Ona ma numer 3. Nadrapałam, żeby to nie trwało za długo, bo wiadomo, ja też i gubię, i niektórzy się denerwują. Literki I wydrapane. Tutaj literki I. Teraz jak już jest naddrapane, przygotowane, to pójdzie szybciej. Wiem, że nie wszyscy krzyżówki lubią. Ja tam lubię wszystkie odcinki oglądać. O, jest literka w wyrazie Iwona. Pozdrawiam naszą Iwonkę z kanału Brunetka. Dobrze, wszystkie I wydrapane. Kolejna to J. Tu mamy J, tu J, tu jeszcze było I. No właśnie, tak to ze mną jest. Ale dobrze, że potem się znajdują. To, co się zgubi, to się znajdzie. Tu literki J jest tylko jedna. I tutaj jest literka J. Też tylko jedna. Ale widzę, że zgubiłam E. Naddrapując, ale już znalazłam. Teraz literka T. Patrzcie, w bonusie brakuje tylko R. Może dadzą, bo tutaj nie ma żadnych wyrazów. Tu literki T nie widzę, ale tutaj zgubiłam P. No dobra, już znalazłam. Tu literka T jest, tu jest i teraz tu. Tu jest T, tu jest T.
Dobra, następna literka. Dajcie R, dajcie bonus i będzie dobrze. Chociaż ze zwrotem. Litera H. Tu jest. Tu też zgubiłam literkę I. I na dole litera H. Nie widzę. Przedostatnia to V, no piękna. Tu jest, a tu jeszcze było H, ale nie ma żadnych wyrazów. Litera V i tu na dole też nie widzę. Tu było E, no ale nic to nie zmienia. Ostatnia litera to litera A, czyli nie dali bonusa. Tworzy się Jan. I co? I tylko jedna. Znaczy jeden wyraz. Na to wygląda. Tu literka A, tu tworzy się Ibiza, Iga i Boa. O proszę, jest wygrana. Ostatnia litera narobiła szumu. Ibiza, Boa i Iga. No i fajnie. Jeszcze zweryfikują literki kontrolne, ale wygląda na to, że jest zwrot. Tutaj się tworzy akwen. O, Iwonka się utworzyła. To Iwonka mi na pewno szczęście przyniosła, bo ona ma na swoich odcinkach dużo szczęścia. Więc to imię pewnie mi tu przyniosło szczęście. I nic więcej już nie dokładam. R, S, D i L nie było. W bonusie było 70, a literki B potwierdzą, że jest 10 zł. Jest jedno B i jest drugie B. Czyli pierwsza krzyżówka wygrana. Teraz ta większa, mega, ona ma numer 7. Podawane, niewybierane i teraz szukam P. Tam na jednej krzyżówce są już dwa wyrazy, więc brakuje mi tylko jednego, żeby była też wygrana. I zaraz do niej dojdziemy, zobaczymy. F, F. Dobra, następna to I.
Literki I, R, R. Tworzy się raj, bar. Po dwa wyrazy jak zawsze. Tu jeszcze było J. Zgubione. Kolejna literka to T. Dobra, tu widzę A zgubione. U. Wszystko, tu jeszcze było I. U nie ma więcej. No V to na pewno bardzo potrzebne. Y. Y. No i z tego co widzę, to tutaj są wyrazy dwa. Dobra, idziemy dalej. Tu jeszcze kontrolne literki zawsze są do sprawdzenia w razie czego. Litera Z. W tej pierwszej litery Z ja nie widzę wcale, w drugiej szukam Z, jest tu. O matko, jak się ciężko drapie. Inny drapak szybko. Z. Nie widać. C. Litera C tu. Na dole jest. Tu jest. Dobra, następna literka to U. Jest tu. I niżej litera U. Na ten moment nie widzę. Nie traćmy czasu. Litera E. Tworzy się set. Dawno, dawno tej krzyżówki nie miałam. Ciekawe, co w niej słychać po takim długim czasie. Tu jeszcze E i tu jeszcze E. Następna to F. Jest jedno, drugie, Litera A. Y. A nie M. Tu nie ma tego M. A, A, Ada. To jest wyraz drugi. Tu jeszcze A. I na dole tworzy się car. A i A. Jeden wyraz jak na razie. Kolejna literka to Y. Y. Tu było U. Nie widzę Y, a tutaj tym i Patryk. Przedostatnia litera na tej stronie to litera H. Czy gdzieś występuje? Występuje raz. Tu było Y. A na dole litera H jest tu i tu. Ostatnia to litera O. Dołożysz coś, literko, czy nic? Jest litera O, ale tutaj nic nie dokłada. I na dole jest rosa, to jest wyraz drugi. No i tradycyjnie wszędzie dają dwa. Ok, druga strona. Litera P. Tutaj, jak już mówiłam, dwa wyrazy mam. I teraz, czy ta ostateczne literki coś tutaj dorzucą, czy to będzie pusto i znów będzie trzeba zrobić długą przerwę z tą krzyżówką. Litery P wydrapane. Literka H. Tu jeszcze było P. I litera H. Nie ma. Na dole nie ma. Dobra, następna to W. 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 W.
Następna to B, ale ciężko się drapie, chyba długo leżała. Leżała, leżała i się doczekała, że ja ją wzięłam. Ale czy ona się odwdzięczy? Zdrapki nie potrafią się odwdzięczać. <laughs> Tu jest boa. Wyraz pierwszy na tej dolnej. Następna litera to U. U, U. Na dole U. Ale tu nie zdrapałam A wcześniej. No dobra, następna to G. G tu, tu. I co? I cały czas te dwa wyrazy są. I koniec. Tu jest G i G. To jest wyraz drugi. Boa i Iga. I też pewnie na tym się zatrzyma. Y. I tutaj litera Y. Tu jeszcze było A. Y nie ma wcale. Szukam dalej. Literka J teraz. Jest J. Tu litera J. J. I wszystko. Ostatnia litera decydująca to litera E. I co to da? Tutaj nie ma litery E wcale. Tu jest, jest, jest. Ale nie zmienia to kompletnie nic. Dobra, nie przedłużam, nie przyciągam. Kontrolne są od tego. I one potwierdzają, że jest pusto. Ale chociaż 10 zł na pomnożenie jest. Coś zaczyna się dziać, coś zaczyna się zwracać, ale to jeszcze nie to. Ja czekam cały czas na wielkie boom i mam nadzieję, że niebawem nadejdzie. To by było na dziś, a jutro zapraszam na premierę zdrapki Hot 13 po 5 zł.
Ja jutro może sobie wezmę więcej sztuk, nie wiem, zobaczę, może 10 na 50 zł, nie wiem, pomyślę, zobaczę, jak ta zdrapka wygląda, bo jeszcze nie wiem, nie oglądałam na stronie Lotto, jak wygląda, czy zachęca, czy nie zachęca. Ale myślę, że na premierę postawię na trochę większą ilość. A tutaj jak na razie nic nie wpadnie, nic nie będzie się działo z lepszym wynikiem. To jak na razie będą odcinki mniejsze, skromniejsze i powoli coś wpada. Krzyżówka idzie ze mną jutro na wymianę na premierkę. Dwie sztuki za to będę już miała. <laughs> Ja Wam wszystkim życzę jutro udanych premier, wysokich wygranych, udanego, fajnego dnia. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Do jutra. Pa, pa!